Ach, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zagramy sobie w Brawl Starsa, ponieważ no nagrałem odcinek, ponieważ nie ma dzisiaj internetu, jednak jest internet, przez chwilę go po prostu nie było. Pewnie będziecie co słyszeć, pewnie coś będzie zaraz, będziecie słyszeć pewnie ten tło PS-a, dźwięk, ale zaraz będę w tło, no zaraz będę chyba pewnie na YouTube, żeby nie było słychać dźwięku z PS-a. Więc no, a dzisiejszy odcinek będzie troszeczkę dosyć nietypowy, ponieważ dzisiaj miał być odcinek z Minecrafta. Więc no właśnie, miał być odcinek właśnie z Minecrafta. No i będzie oczywiście odcinek z Minecrafta. Oczywiście będzie Brawl Stars, ponieważ mamy nadal PS Plusa. I niedługo wystartuje się serwer, na którym będziemy właśnie grać. No ja się nie zacznie padać, on w sumie już pada, no ale dobra. Przejdźmy chyba do pierwszej gierki, ponieważ chciałem wam powiedzieć, że niedługo organizujemy już zbiórkę z tą ekipą, czyli jedna osoba się zgłosiła, więc jest to bardzo ważny film. Po pierwsze, musicie mnie zaprosić do znajomych. Nick pewnie będziecie teraz pewnie widzieć na ekranie, jaki jest. I zaprosicie mnie po prostu do tła PS-a. Zapiszecie pewnie mnie do PS-a, musicie zaprosić mnie. Tam, gdzie macie zakładkę znajomych, tam pisujecie identyfikator, nick wpisujecie. No i pewnie pierwszy mój nick to pewnie będzie właśnie mój. Ja mam logo, słuchajcie. Ja mam logo Rockstar czerwone, więc myślę, że na odcinku znajdziecie takie coś. Zaprosicie mnie, zobaczycie i też piszcie swój nick, żebym wiedział, że to będziecie wy, oczywiście. Więc takie coś piszcie, żeby będę wiedział, że to będziecie właśnie, jesteście właśnie wy, więc napiszcie, że jesteście to wy. Piszcie swój nick na przykład w komentarzu, wtedy będę sfilmował i będziecie mogli z moimi kolegami, będziecie mogli sobie nagrać odcinki. I fajnie byłoby, jakbyście też założyli swój własny kanał, ale jak chcecie, to nie musicie zakładać, ale jak chcecie, no to fajnie możecie zakładać. To fajna zabawa będzie z tym nagrywaniem na YouTube, więc możecie sobie też takie coś zrobić. A my cóż, króciutki odcineczek, bo nie chciałbym dzisiaj takiego mocnego dzisiaj nagrywać nic, więc no. Nie no, to nie pada tak czy siak, więc spoczko mu. Więc no, mam nadzieję, że zaprosicie mnie do znajomych. A tak będzie chciałem zrobić to, no to fajnie też było, jak też miałem, jakaś jedna osoba miałaby też PlayStation Plus, no nie? Żebym mógł też pokazać, na przykład zagrać też na PlayStation Masakrze. Więc no, to też byłoby fajne. Jakbyście też zagrali na PlayStation Masakrze, też byłoby fajne. Ja też bym chciał. No to musicie też mieć do PlayStation Plus do Minecrafta. No więc no. No musicie, jakby ktoś z was chciał też zagrać na PlayStation Masakrze, to też byście mogli. Śmiało. Więc no właśnie. A my cóż, zaraz skończymy tą giereczkę. Dzisiaj ogólnie będzie mój odcinek na Brawl Talku. Znaczy z Brawl Stars. Ale pada jak cholera, widzowie, naprawdę. To nie się to pada, nie wiem. No ale no i te prognozy pogody wiecie, jakie są. Oczywiście, więc.
Dobra, kończymy ten odcinek. Także to miał być taki króciutki odcinek, taki parafialny. Jak możecie mnie zaprosić do znajomych. No i już to dzisiaj zaczynamy, więc zapraszajcie mnie. Więc na pewno jedna osoba się tam zgłosiła wcześniej, no i tak fajnie. Więc jak ten widz przyjdzie na ten odcinek, to będziecie wiedzieć, jak zaprosić mnie. Wy macie też nick, będziecie też mieli tam na ekranie wcześniejszym. Wszystko macie złożek, ale napiszę wam na ekranie, żebyście wiedzieli. A my cóż, widzimy już się niedługo. No i od razu zapraszam, od razu będę przyjmował po tym filmie, jeżeli będziecie wszyscy widzieć. Ja teraz będę siedział na PS-ie po tym odcinku. Po tym właśnie, jak wrzucę ten film, to będę na PS-ie, więc będę wszystkich przyjmował. Tylko napiszcie swój bardzo ważny nick, żebym wiedział po prostu. Nie będę wiedział, że ktoś jest ktoś. A jeśli będzie Polakiem, gdzie miał język polski i Polak, no to w sumie nie musicie na przykład mieć po prostu pisywać swojego nicku. Wtedy od razu będę wiedział, że to będziecie wy na przykład, więc no wtedy na propsie. Ale warto, jakbyście pisali, jeżeli będziecie to wy. Ilość jest nieograniczona, tak czy siak, więc każdy może tutaj, każdy będzie mógł dołączyć. Oczywiście, no wiadomo, no 16 osób będziemy mogli razem ze sobą grać, ale ekipa troszeczkę się podzielona, że każdy będzie grał pewnie sobie z kimś innym, więc no fajnie. A my cóż, widzimy się już niedługo. I pamiętajcie, jesteśmy Team Krystian, więc jak ktoś chce dołączyć do mojego teamu, no to serdecznie zapraszam właśnie teraz, właśnie stworzyłem ten team. I wpisujcie nasze niki, znaczy wpisujcie po prostu znajomości. Znaczy mój nick do PS4 i będziemy też mogli sobie razem pograć jako normalni koledzy i też nagrywać razem te odcinki, więc zapraszam. A my cóż, widzimy się jutro w kolejnym odcinku na kanale. Do zobaczenia.